Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Duszy Miecza Julie Kagawy, czyli kontynuacji Cienia Kitsune.
Myślałam przez chwilę, że powiesz, że to jest jeszcze jakie cuda, potem miałam takie girl, my to robiłyśmy.
Nie.
Nie wiem.
To robiłyśmy, to robimy dzisiaj.
Tak, to robiłyśmy. Mhm.
Cień Kitsune już jakiś czas temu recenzowałyśmy, więc jeżeli ktoś z Was tego filmu nie widział, no to opowiadamy o nim no już jakiś czas temu.
Tak. Jakiś czas temu, tak. Fabryka Słów, która swoją drogą jest jakby sponsorem tego odcinka, tej współpracy reklamowej, trochę się opierdzielała, nie powiem, że nie, z wydaniem tego drugiego tomu. I ja przez chwilę, zanim przejdziesz do opisu fabuły, miałam stracha, że mówię, Boże Święty, ja już nic nie pamiętam. Ale do tego zaraz przejdziemy. Więc fabryka, do better, bo trochę wam to zajęło. Odzywam się ja, przy tobie. Kiedy my i drugi tomy, nieważne. Anyway.
Dobra, w każdym razie ja tylko chcę zrobić taką adnotację, że te grzbiety rewelacyjnie wyglądają ze sobą, tak obok siebie, ale dobra, to tylko
Side note.
taka dygresja chwilowa. Dzisiaj rozmawiamy sobie o Duszy Miecza, czyli tomie drugim Cienia Kitsune, cienia środkowego trylogii, no bo wiadomo jest już, że będzie to trylogia, tam chyba są jeszcze jakieś nowelki do tej serii dopisane, także no pewnie prędzej czy później otrzymamy tom numer 3, który zakończy nam całą historię rozpoczętą w Cieniu Kitsune, które to tutaj ponownie jeszcze jedna adnotacja taka typowa dla nas.
Is. Si. Tak, Noc Smoka.
Jeżeli nie chcecie spoilerów do Cienia Kitsune, a jednak musimy troszkę zaspoilerować finał tego pierwszego tomu, żeby opowiedzieć o tym drugim, no to po prostu wróćcie do nas po lekturze.
Mhm. Tak.
No chyba, że macie to absolutnie gdzieś i nie przejmujecie się spoilerami, bo tacy z Was też są, no to zostańcie z nami trochę dłużej.
Są też tacy.
Duszę Miecza rozpoczynamy właściwie w momencie, w którym kończymy Cień Kitsune, jak to często bywa przy tego typu trylogiach.
Mhm.
Nie ma tutaj żadnego właściwie odstępu czasu znaczącego. Natomiast to, co różni te dwa tomy, to to, że mamy troszkę szerzej rozbitą narrację tutaj, no bo mamy oczywiście naszą tak naprawdę główną bohaterkę Yumeko, naszą Kitsune, ale mamy też Tatsumiego slash Hakaimoto, mamy też Suki, także no, mamy tutaj, wiecie, co najmniej kilka punktów widzenia, a z racji tego, że nasi bohaterowie w tym drugim tomie się rozdzielają i podążają innymi ścieżkami, no to dzięki temu mamy możliwość, się Conor położył tam.
Mhm. Mhm. Yes. Tak, pierduknął. No widzicie go całego, w ogóle super.
<laughs> Mamy możliwość zwiedzić trochę ten świat z innej perspektywy.
Mhm.
No i troszkę jednak, jakby to powiedzieć, skręca nam ta narracja. Właśnie ze względu oczywiście na konflikt Tatsumiego i Hakaimoto.
Mhm.
No bo jeżeli...
Mono.
Co?
Hakai Mono.
O Boże, tak!
<laughs>
<laughs> Przepraszam! Racja, racja. <laughs> Jeżeli nie pamiętacie, no to koledzy nasi tutaj zmienili swój, że tak powiem, układ sił i stan, bo do tej pory to Tatsumi był jakby u władzy, Natomiast teraz jest odwrotnie i ten demon zaklęty w mieczu no tak naprawdę wyrwał się na świat i przejął ciało Tatsumiego i podąża swoją złą ścieżką demona, jak to demony mają w zwyczaju.
Stan. <laughs> Mhm. Chodzi i robi złe.
Chodzi i robi złe, dosłownie. No i nasza ekipa tutaj z Yumeko na czele i całą resztą bandy, księciem i naszym Roninem i naszą koleżanką ze świątyni i jeszcze z mistrzem i z pieskiem.
Mhm.
No to oczywiście pierwszym ich...
Ale żeście ekipę totalnych <laughs> zmontowali.
Oczywiście ich pierwszym questem będzie to, żeby, no poza tym, że muszą, wiecie, pamiętacie tą zwój z tą modlitwą, z tym smokiem, życzenie smoka, rzeczy.
Mhm. Tak.
No, <laughs> trzeba jeszcze po drodze ocalić duszę Tatsumiego i sprawić, żeby on wrócił do siebie i wykurzyć, nie Tatsumiego, wykurzyć, ja mówię Hakaimono.
Mhm. Tamtego.
Także nie jest to proste zadanie, bo jak wiecie, Hakaimono jest gigapotężnym demonem, jest pierwszym oni, jest generałem sił demonicznych, można powiedzieć, więc wyrzucenie go z ciała śmiertelnika, którego opętał, nie będzie proste, a czas leci.
Mhm.
Kolejne postacie i kolejne osoby chcą położyć ręce na tej modlitwie smoczej.
Mhm.
Mamy tutaj w ogóle w prologu też scenkę rodzajową ze spotkania właśnie ze smokiem te lata, lata temu, kiedy to poprzednim razem życzenie zostało wypowiedziane. I przy okazji też jak to się stało, że klan Kage jest taki, jaki jest i też dlaczego Tatsumi nosi przy sobie miecz z demonem zaklętym w tym ostrzu.
Mhm.
Także przy okazji mamy taki recollection wydarzeń i dzięki temu no, gdzieś możemy sobie wyobrazić, jak to tak naprawdę było wcześniej. A to z kolei gdzieś tam prostuje tą naszą perspektywę na aktualnie dziejące się wydarzenia, no i podpowiada, no jak to było kiedyś i co tam ludzie wymyślili, że teraz nasi bohaterowie mają tyle problemów do rozwiązania.
Mhm. Dwa side note'y. Jeden, cały czas jak padało hasło Oni, to widziałam Oni Vandala z Valoranta.
No bo to z tego się wzięło w sumie, nie?
Tak, okej, anyway.
Tak samo te maski, tak? Które...
Maski. Druga rzecz, przez Hakaimono i teraz ostatnią muzyczną premierę, cały czas jak padało jego imię, to miałam Mona, Mona, I see you in slow-mo, you know you're in trouble, u, u, u. I leciało mi sheesh w głowie, więc tak, brain is malfunctioning. Tak jest, po prostu zignorujcie mnie, więc taki śmieszek. Kocham, kocham Kagawę za to, jak ona to napisała ten początek. Absolutnie kocham i przysięgam. Byłam trochę przerażona, bo miałam taką wizję tego, że chcę przeczytać ją szybko, sprawnie, bo dużo pracy i w ogóle terminy gonią i trochę jesteśmy w niedożyciu i niedoczasie. Więc perspektywa tego, że będę musiała zarwać kilka nocek, żeby sobie przypomnieć pierwszy tom, była przerażająca, ale na szczęście są jeszcze tacy genialni autorzy, którzy na początku kolejnych tomów Tak mimochodem, delikatnie, bardzo subtelnie przypominają głupim, niepamiętliwym czytelnikom, co się działo. I to jest, słuchajcie, najpiękniejszy moment w historii w ogóle bycia recenzentem, kiedy na początku kolejnego tomu jest mini streszczenie. I fucking love it.
Czy kogoś zdziwi fakt, że Dusza miecza moim zdaniem przynajmniej jest lepsza niż Cień Kitsune?
Nie, absolutnie nie.
Czy też tak uważasz?
Tak, stuprocentowo. Głównie przez Hakaimono. <laughs>
Znaczy generalnie my z Martą mamy taką tendencję, jeżeli nas nie oglądacie dosyć często, że raczej drugie tomy podobają nam się o wiele bardziej niż pierwsze.
Mhm.
Wiele osób nie lubi w ogóle drugich tomów w trylogiach.
No.
Ja mam wrażenie, że bardzo często my lubimy je najbardziej. Więc
Zazwyczaj jest taka tendencja, że albo pierwszy i drugi ludzie lubią, a drugiego nie, bo mają takie, że to jest taki przestojowy tom, a my zazwyczaj raszujemy właśnie na drugi.
tak, no i tutaj rzeczywiście udaje się Kagawie rozpędzić tą historię i pokonać takie problemy, z którymi ona się mierzyła w pierwszym tomie. I uważam, że też warsztatowo ta książka jest o wiele lepsza niż Cień Kitsune, z tego prostego względu, że nie popełnia błędu takiego strukturalnego, który, znaczy błędu, no, mówiłam o tym, żeby nie mówić o tym per błąd, więc takiej struktury, która mogła wielu czytelników nużyć i ja też o tym wspominałam trochę w naszym filmie wcześniej o tym, że ta narracja w Cieniu Kitsune jest i może być dla wielu dosyć monotonna, bo jest dosyć schematyczna, tak?
Mhm. Mhm.
To znaczy każdy rozdział ma podobną strukturę, jest trochę takim odcinkiem, natomiast przez to pewnego... Ona traci impet w którymś momencie, tak? Bo wiemy, czego się spodziewać, że o, zaraz do tego krzaka pewnie coś wyskoczy i zacznie bić naszych bohaterów.
Mhm. Tak.
Tutaj absolutnie ta struktura idzie w odstawkę i oczywiście po drodze spotykamy jakieś tam postacie, z którymi trzeba się pobić, które trzeba pokonać, żeby dojść do celu.
Jest kilka takich rozdziałów questowych.
Tak, natomiast dzieje się to zdecydowanie rzadziej niż tu.
Mhm.
Ta rozbieżna perspektywa też bardzo dużo dodaje, to znaczy nie kisimy się w tym samym sosie w kółko, tylko dzięki temu, że mamy zupełnie dwie różne perspektywy naszej ekipy i Yumeko i przy okazji Hakaimono, tak naprawdę bardziej niż Tatsumiego, ta historia dostaje plus 10 z buta, bo dostajemy dwie dodatkowe perspektywy, które zdecydowanie poszerzają nam ten świat i całą historię.
Oj. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
I przy okazji no, mamy tak naprawdę perspektywę złoczyńcy tutaj w pewnym sensie.
Tak, co do tej perspektywy, to ja zaraz jeszcze do tego przejdę, bo ja tutaj będę się troszkę wylewać bokiem, ale a propos jeszcze takich kwestii typowo tempowych, konstrukcyjnych, uwielbiam ten drugi tom za to, jak perfekcyjnie wymierzone są każde kolejne takie istotne wydarzenia akcyjne, jeżeli chodzi o to, wiesz, że jak patrzysz sobie na książkę jak na kawałki pizzy albo kawałki tortu, to doskonale jesteś w stanie powiedzieć, że tak, okej, tutaj na początku mamy trochę tak, potem dalej rośnie, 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 rośnie.
Mhm.
I największy zachwyt osiągnęłam gdzieś tak około 400 strony, kiedy już zaczynaliśmy dochodzić do sekwencji finałowej i tam się zaczęły dziać rzeczy. To w jaki sposób jest tu rozplanowane właśnie napięcie i też naszego...
Finał w ogóle jest dosyć długi.
Jest długi, ale jest bardzo dobry, tam się bardzo dużo rzeczy dzieje i to jest tak pięknie, wiesz co,
Wyjątkowo. Mhm.
Wycyzelowane.
Wycyzelowane, wiesz, bo mamy takie bardzo zgrabne, jednocześnie dosyć obszerne, ale nie przytłaczające podejście do tego, bo jakby, wiecie, tutaj w założeniu ten drugi tom jest dosyć prosty, tak?
Tak.
Idziemy i mamy dwa taski. Odnieść zwój, uratować Tatsumiego. To jest very simple i wiecie, tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakieś takie potencjalne checkpointy, które moglibyśmy jako czytelnicy wymyślić, co będzie na drodze do tych dwóch zwycięskich questów, no to pewnie byśmy byli zawiedzeni i mielibyśmy taką myśl, że no w sumie czytamy coś, co jest bardzo oczywiste, bardzo przewidywalne, bardzo takie sztampowe.
Mhm.
A tak naprawdę tak nie jest. Uwielbiam sekwencję w ogóle z dworem.
Mhm.
Tam u tej miłej pani, która wcale nie jest taka miła.
W sensie tam w klanie Tatsumiego?
Tak, to było grube i rzeczywiście się tego nie spodziewałam.
Tak. Ona jest fajna.
Wiesz, kwestia sceny ze ścieżką umarłych.
Tak. O Jezus, uwielbiam.
Wybitna sekwencja i podoba mi się właśnie to, że można by było się pokusić o to, że tak, no troszkę tutaj na tym dworze była jedno zadanie, tutaj na tej ścieżce było drugie zadanie, jest tak trochę RPGowo, aczkolwiek nie czuć tak tego mocno w momencie, kiedy się orientujesz, że ta droga nie będzie taka prosta, mimo że te dwie misje są, można powiedzieć oględnie, rzecz prosta jak konstrukcja cepa. Wcale nie. Uwielbiam motyw Found Family w postaci naszej ekipy i piesia. Totalnie tutaj się współgra. No i wisienka na torcie. Czyli wejście do głowy Hakaimono. I love this dude. I love this dude. Jakby tak się uber śmiałam z tego typa. Typa, no nie wiem, czy to jest typ, to jest demon. Z tego demono. Jakby I love him. Podoba mi się cudowny dualizm. Z jednej strony bardzo przykrych przytyków w stronę Tatsumiego, który siedzi tam na dnie. Bo tak trochę widziałam tak na dnie.
Tam na dnie został mój ślad.
Wiesz, ja trochę widziałam, wyobrażałam sobie tak, że Tatsumi siedzi w beczce, a na tej beczce siedzi Hakaimono i on tam tylko czasem, wiesz, wieko popuka, to tak cicho tam w ogóle.
Tak.
Z jakiegoś takiego rodzaju zabawną brutalnością, jeżeli chodzi o wybijanie wszystkich po drodze.
Mhm.
W sensie
Jest dosyć krwawo, rzeczywiście, podobnie jak w pierwszym tomie.
Hakaimono jest trochę zpuszczony ze smyczy, no nie? To jest wielki demon, który przez ileś set lat utkwił w mieczu i teraz tak, musi sobie znaleźć coś do roboty, szuka też sojuszników, tak bądź co bądź trochę, i ma swoje własne plany.
Tak. Więc jest wygłodniały.
A przy tym jakoś niesamowicie mnie bawi. Te wszystkie jego teksty są takie, aha, dobre. Wiesz, to jest takie <laughs> coś z cyklu jak tam, że jesteście marnym pyłem, coś tam, coś tam, coś tam, ja jestem wielki, takie <laughs> hehe, fajne. Nie potrafię przytoczyć żadnego cytatu, bo nie mogłam, bo czytałam w PDF-ie to, więc nie mogłam zaznaczać w książce, ale absolutnie uwielbiam. Może to brzmi durnie i jak będziecie to czytać, będziecie mieli, co ją tu bawiło w ogóle. Ale mnie ten typ totalnie zauroczył.
Ale Kagawa potrafi być zabawna i to też pokazywała w pierwszym tomie, że ona ma takie poczucie humoru, które potrafi wpleść w nawet takie właśnie brutalne sceny.
które się rozgrywają. No bo oczywiście są takie odcinki tej historii, które są takie typowo do pośmiania.
Mhm.
Tutaj szczególnie postać naszego kolegi Ronina jest takim, to jest taka postać, która rozładowuje trochę napięcie. Szczególnie, że on ma taką naturalną kontrę w postaci no, tego księcia, tak?
Mhm, tak.
Których swoją drogą relacja zmierza.
To jest trochę... Wiesz co to jest trochę? Muszu i świerszcz z Mulan.
Wiesz, bo tutaj nasz książę, wiesz, mówi o takich rzeczach, wiesz, jak honor, że on musi się zmierzyć z Tatsumi, musi go uratować tylko po to, żeby zmierzyć się z nim w pojedynku i wiesz, i go zamordować w gruncie rzeczy.
No. Tak. No.
Albo samemu zginąć, tak? I on jest rzeczywiście taki bardzo poważny i elegancki i taki wyjęty właśnie typowo z dworu. Czego ty szukasz znowuż?
Niczego nie przejmuj.
Tu je leży twój Carmex, proszę, tutaj.
To nie ten.
Aha.
<laughs>
<laughs> Natomiast no, Ronin jest takim, wiecie, facetem z ulicy, można powiedzieć, tak?
Takim ziomkiem.
Pewnego rodzaju.
Hopkiem roztopkiem.
Więc oni stworzą taki duet idealnych przeciwieństw w tym wypadku i to fantastycznie gra.
Tak.
To, co jeszcze bardzo doceniam, to fakt, że Kagawa, tworząc ze swojej głównej bohaterki z Yumeko Kitsune, nie robi tylko po to, jakby tego, tylko po to, żeby było fajnie, żeby było cool.
Żeby były uszy i ogonek.
Tak, w drugim tomie ewidentnie widać, o co chodziło i też w jaki sposób te umiejętności, które ma Kitsune, no można wykorzystać w tej fabule.
Tak.
I to jest bardzo cool, bo też przy okazji obserwujemy to, w jaki sposób zmienia się Yumeko i jak inaczej zaczyna podchodzić do magii, którą dysponuje.
Mhm.
Także rzeczywiście też zakończenie tego drugiego tomu <laughs> jest takie, że ja trochę nie wiem, czego się spodziewać po trójce. Znaczy, oczywiście cały czas ciągniemy nasz główny task, to jest naturalna kolej rzeczy, ale tak, natomiast wiesz, przy cieniu, jak kończył się cień Kitsune, to doskonale wiedziałaś, co się będzie działo w tomie drugim.
Mm. Zwój. <laughs> Tak. Są dwa aspekty w ogóle tego zakończenia i też one się bardzo ściśle wiążą w ogóle z postacią Yumeko. Tylko teraz tak, żeby nie przejechać się. Jest pewien aspekt tego, co Yumeko odczuwa. Nie powiem w stosunku do czego, ale jest taki aspekt pewnej rozkminy, która w niej zachodzi.
Mhm.
I to jest też związane zarówno z jej przyszłością, z jej mocami, z tym jakby no, kim, czym jest, co jest jej pisane, jakby jak ona ma to wszystko ogarnąć, z jakiegoś rodzaju poczuciem obowiązku, z tym, do czego ciągnie jej osobiście po prostu bijące w piersi serce i tak dalej. Uwielbiam to. I szczerze, kurde, no nie mogę tak powiedzieć, bo będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ale dobra, nie stracę. Jak za dużo, to Anna mnie powstrzyma i to wytnę. Wolę Ten aspekt emocjonalnego
Przywiązanie?
tak, niż milion innych smutów z każdej innej książki.
Mhm. Tak, ja się zgadzam.
Chociaż dobra, Zadi, Zadi, Zadi. Ale cudownie jest to przeprowadzone i to nie jest łatwa rzecz, bo tutaj można się bardzo prosto wykopytnąć.
Mhm.
Ale każda rozkmina Yumeko, która tyczy się tego jakby czego ona chce i jak się czuje i tak dalej, przyprawiała mnie o szybsze bicie serduszka, bo z jednej strony sugerowała, że być może niedługo do czegoś dojdzie i coś się stanie i coś stanie się jasne, a z drugiej strony odsuwała to w perspektywie tak dalekiej.
Mhm.
I hate it, but I love it. Druga rzecz, a propos finału wątku Tatsumiego i siedzącego na beczce pana Mono.
Kaimo.
Bałam się przez chwilę, że skończymy albo w prawo, albo w lewo. Zrobiłam odwrotnie ruch ręką. I w tym wypadku to jest, dlatego mówię o tych wątkach razem. Brak odpowiedzi A bądź B, tylko pozostawienie nas z wielką pustką w kwestii dwóch tych wątków jest najwybitniejszym, co mogła zrobić Kagawa, bo ja nie wytrzymam i tym razem na pewno już nie będę miała wątpliwości, czy pamiętam poprzedni tom przy trzecim tomie. <laughs> Bo tak sobie grać człowiekiem, to aż widzowie nie wypada. Rzekłam. To jest nawiązanie do tej opinii, że zamiast bohaterów mordować, to lepiej ich tyrać, tak? Wybitne to po prostu jest, wyszło po prostu Czad.
Ja jeszcze chciałabym uwypuklić jeden element tej historii, który dodaje mi bardzo.
No.
To znaczy to, że mamy tutaj jeszcze jedną dodatkową niejako perspektywę za pomocą rozdziałów Suki, które się pojawiają przy każdej kolejnej części wewnątrz jakby danego tomu. I dzięki temu widzimy, że ta rozgrywka toczy się troszkę szerzej niż nam się wydaje i to nie jest tylko taka przygodówa, tylko gdzieś jakaś taka epickość się wkrada dzięki temu do tej historii.
Mhm.
Jednocześnie całość nie jest przez tą epickość usztywniona. Więc sam fakt, że ta rozgrywka toczy się na trochę większą skalę i mamy jeszcze jednego gracza w niej, o którym no właściwie nikt nie wie, tylko my wiemy jako czytelnicy, nadaje smaku tego wszystkiego i jest taką idealną przyprawą, która nam, wiesz, skleja te smaki wszystkie proponowane przez Kagawę, metafora jedzeniowa, czemu nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Czy coś jeszcze byś chciała dodać?
Tyra. Nie, ja jestem przetyrana i jest mi w ogóle uby przykro, że było tak mało rozdziałów Hakaimono. Chciałabym więcej. Lubię, jak gniewne demony mordują wszystko, co staje na ich drodze. No i w sumie, no jakby nie było, no dzięki temu to jest trochę taki łobuz kocha najbardziej moment. <laughs>
Wiesz co, to jest wyjątkowa sytuacja, gdzie to ty go krajszujesz, a nie ja.
Ty bardziej robisz tą drugą stronę, tą w beczce.
Right?
Nie no, ja nie powiedziałam, że tutaj mamy jakieś preferencje swoje.
Gonna be a bad boy.
Kończymy ten film, kochani.
Kończymy ten film, bo już odwala i jest naprawdę bardzo późno i bania już nie tak, jak widzicie, ja siedzę kurde jak Cezar. Więc tak, dajcie znać, czy czytaliście pierwszy tom. Jeżeli nie czytaliście i mimo wszystko obejrzeliście recenzję tego właśnie tomu drugiego, chciałam powiedzieć Miecza Przeznaczenia.
Tomu drugiego. <laughs> To nie ta seria.
<laughs> To nie ta seria. No to jesteście crazolami i w ogóle super. Jeżeli już czytaliście, bo już jest dostępna i w e-bookach, i w audiobookach, i fizycznie.
O właśnie. A propos audiobooka, bo to też widziałam tę dyskusję, rozmawialiśmy też z Bartoszem na ten temat. Wielu osobom nie podobał się audiobook pierwszej części ze względu na lektorkę, która czyta rozdziały Yumeko.
Mhm.
Ja trochę posłuchałam audiobooka drugiej części, mamy inną lektorkę i moim zdaniem jest super. Nie słuchałam tej jedynki, więc nie mam porównania, ale audiobooka drugiej części słuchałam się bardzo dobrze, więc może ta zmiana lektorki zrobiła po prostu dobrze temu tekstowi, że akurat inny głos bardziej odpowiada tej fabule.
Mhm. Mhm.
Także w razie czego warto zajrzeć, na pewno na Legimi, na Storytelu jest.
Si. Więc to było na tyle. Do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!